Cześć, to ja na moim kanale. Dzisiaj sobie będziemy coś nagrywać. Nie wiem, co będziemy grać. Ale zobaczymy. A, nie widzieliście się jeszcze na Minecrafcie, moim świecie. Więc dzisiaj sobie zobaczycie mój świat. Dom.
If you don't wanna see me dancing with somebody,
No i co? No. Nie wiem, co powiedzieć. Będziemy dzisiaj grali.
don't show up, don't come out,
Nie wiem, co będziemy robić. A, i jeszcze zrobiłem mega, mega, mega... Mega, mega wielki portal. Chciałem zrobić jeszcze taki super wielki, ale mi się nie udał, bo się nie dało. Aha. Jakaś paczka zasobów. A nie, to wyczytywanie pakietów. Sorki. Wyczytywanie pakietów zasobów. Ciekawe, co tam znowu wyczytywano. Będziemy dzisiaj sobie grali normalnie. I dzisiaj nie będzie jakiegoś ekstremalnego, długiego odcinka. A, dawajcie, poczekajcie, bo muszę wejść w pierwsze miejsce, więc zaraz przyjdę. Jesteśmy już w miejscu początkowym.
Walk away, you know how. Don't start caring.
No i co? Musimy dzisiaj, pewnie będziemy bronić wioskę jak zwykle, bo to półgodzinną. W sumie przed chwilą jeszcze sobie rozwaliłem wiedźmę. Jeśli wiedzieli, jaki mam miecz, to...
If you don't wanna see me dancing with somebody,
O, a tam jest ten super wielki portal. Ja mam kreatywa dlatego, bo no bo budowałem ten portal i musiałem wziąć ten, znaczy nie wziąć nic, tylko bo ja wszystko sobie brałem, bo byłem, no byłem w kopalni, brałem wszystko, no i takie rzeczy i byłem po prostu po, już nie pamiętam, bo, a nie, bo musiałem latać to budować, bo nie chciało mi się skakać tak, ale bo trzeba było tak.
Nie. Tak trzeba było, ale patrzcie. Ole logi. No i co? No dzisiaj będziemy nagrywać. Będziemy w Netherze. Chciałem iść do Endu, ale nie udało mi się, nie znalazłem tego portalu, co trzeba wypełnić. O kurde, idziemy gasta zabić. Mam łuk? Przy sobie nie mam łuka. Elytrę mam na niezniszczalności. Co ty ode mnie chcesz? Dzień dobry. Czekaj. Muszę mu coś dać. Motykę, masz motykę. Motykę masz. Motykę. Daj mi coś. Ej! Poczekaj, dam ci. Nie wiem o co. Aha, on to zakłada. A nie dasz mi nic? O ty! A to jestem nowy świniak czy stary? Nie. Nowy. Dzisiaj pokażę wam, że się naprawdę to się trochę da latać bez tej, bez, no na elytrze, ale to tak w końcu i zginie się. No, ja jeszcze tak bardzo nie umiem po tym, no, posługiwać się elytrą, bo kilka razy ją tylko używałem. Przyznaję się, że nie. I wpadajcie na mojego kuzyna, na Dominika Kujawiaka. Po prostu piszecie tam i ci wam wyskakuje, ale już nie pamiętam, jak on się tam nazywa, bo dawno nie byłem na jego kanale. Ole go wywaliło. Chciałem cię trzasnąć. Wiecie, jakie ja mam szczęście na te łzy? No. Kiedyś wydropiłem, no.
Aha, to trzeba tak przytrzymać tym. Tym, okej. <laughs> To tak normalnie spadałem. Czasami. A czasami coś wydawało mi się, że klikam, a tak naprawdę to ja coś klikałem, znaczy klikałem spację. Ej, gdzie ja mam portal teraz? O, tu mam. Szybko, bieg, bieg, bieg. Musimy na gasta wlecieć. Szybko, szybko, szybko. Szybko. No nie, no ta lawa musiała mi tak spowalniać. Dobra, idziemy do normalnego świata i was oprowadzę po moim domku i po wszystkim. Hopsa. Tu chciałem zrobić wielkiego piglena, ale nie chciał założyć niczego. Teraz pokażę wam altanę, czyli to. Tu tyle potworków się zespełnia. Nie, masz nie iść tam. Dobra, nie wiem, czy pójdzie na hita, ale tu mamy altankę. W tych domkach małych są villagerzy. Tutaj mamy, to prowadzę. Latarnia, nie wiem po co, żeby oświetlała. Ten świat nazywa się Maciejowice, a taki chciałem właśnie portal zrobić. Nie taki, ale mi się nie udał. Tu trochę pomniejszałem. Nie, ale i tak się nie udał, bo za dużo. <clears throat> To jest mój dom. Tam jest choinka. To są lizaczki. Tu jeszcze... No, tu mamy... Jak to się tam nazywa? No basen. Dziurka dlatego, bo tu kurde, jak jakieś... No mam psy. I nazwałem je. Tu muszę w ogóle skoczyć i otworzyć. Albo po prostu... Hopsa. Nie wiem, czy psy są w domu. Są w domu. Dzyń, dzyń. Prezentuje nam się Bella. Tak się nazywa Bella. V-Ela. Bella. Wiem, nie miałem pomysłów na imię.
No i to jest Frodo z Władcy Pierścieni. Oglądaliście ten film? Fajny. Zwłaszcza kurczę, nie wiem, która część. No wszystkie były super. Gdzie mam resztę psów? Ile ja mam w ogóle psów? Raz, dwa, trzy mam. Czyli poczekaj. Tak, mam trzy. A, jeszcze zapomniałem otworzyć. To jest enchanting. Łóżko moje. Z psami tu śpię. Bo moje psy się wircą i się wiercą bardzo. I ja muszę mieć cały czas otwarte. A nie, nie chcę. A muszę ich nakarmić. Zaraz. Karmię was. Tu. Hopsa. Hops. Ej, tu wyjecie to. Jesteście jakby takimi... No, bardzo nic nie lubię, tylko to. Znaczy ja sobie tak zmyśliłem. Tylko że... No co? A i dzisiaj też oczywiście tu mam magazynek. A jeszcze mam coś tajnego. Tutaj mam... A kurde, to nie jest zabudowane. Pyk. To jest dźwignia. Pyk. Się popsuło. A, teraz jest otwarte. I tutaj wykorzystałem wszystkie mieczyki do enchantu, a to były naprawdę mieczyki bardzo dobre i wszystkie tak połączyłem i stał się właśnie ten. No i w ogóle chcecie zobaczyć, jakie enchanty mi idą. Jak ja na przykład na zaklęty ogień enchantuję, nie? Na ostrość i takie bardzo dobre, nie? Wszystko połączam, to mi chodzi mi ostrość 3, zaklęty ogień 1. To wszystko. No i właśnie nie wiem, co się dzieje. Mam taki jakby spam czy coś, nie wiem co to. Te podłogi nie mamy zrobionej, ale za niedługo już będzie podłoga. I co? A, miałem oprowadzić po tym. Po innych rzeczach. Wiem. Nieładnie, że zabiłem kota, ale no, tam czasami nicie wychodzą. A to dla jedzonka. Idziemy jeszcze oprowadzić tam, gdzie są te koniki i jeszcze mam osiołka, czy tam jak on się czy jak, nie wiem jak on się tam nazywa. I no nie wiem.
No, jak on się tam nazywa. Tutaj mam koniki. Hopsa. Pip, ale on w ogóle wolny jest. Konik szybszy. Ej. Uff. Koń szybszy. I właśnie dlatego wolę konik. Ale siołka też wziąłem. To w ogóle podświetlać Maciejowice, bo tutaj teren potworków spełni. Wiem, co zrobimy na lizaczkach. Poczekaj. Potrzebuję glowstone. Tylko gdzie jest glowstone teraz? O, jestem ślepy naprawdę. Troszeczkę. Przyznajcie, że jestem troszeczkę ślepy, bo nie widziałem. Okej, dobrze tam szepnąłem? Dobrze. I tak, i to są takie latarejki. Hop. Hop. Czekaj, to są wszystkie lizaczki? Nie. Nie. W ogóle ten. Hop. Tu jeszcze postawię jedną pochodnię, może dwie. I tu jeszcze będę stawiał. A za niedługo będzie... Nie wiem, czy mówić, ale powiem. Za niedługo będziemy robić mur. Oczywiście o wiele większy. I jeszcze tu będziemy zamieniać ten piasek. Tą górę całą zburzymy. No w ogóle będzie pełno roboty. Widzicie, bo Maciejowice będą do któregoś tam miejsca. One będą dokładnie... To wszystko będzie zburzone. Więc... Tak, jedzonko? No tak się przyjęłaś. Hop, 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 hop. No i Wojanowice będą dokładnie dotąd, do tego miejsca, do tej pochodni. Chyba że zburzymy to wszystko i będą do Pokazuję. Dobrze. Ale to będą naprawdę wielkie, bo już stąd nie widzę mojego domku lub latarni. Zobaczę, czy mogę zmienić czas, żeby nie... Znaczy czas, pogodę. Jejku. Bezchmurnie.
Zmiana na słoneczną pogodę.
Dobra. Co, musimy to wszystko pochwytać. Oczywiście wszystko będzie zburzone. Przecież to rzeczywiście, że wszystko będzie zburzone. Są na takiej wysokości, a tam prawie dotknąłem kaktusa tu. No dobrze, jakbym dobrze tam nie dotknę. Uuu. Bierzemy fajerwerki i lecimy do Wojnowic. Zobaczycie, może wam pokażę, jak ja latam. Czasami się nie udaje, jak mam zły dzień. Ale dzisiaj mam nawet dobry. Lecimy. Trzeba pstykać już. Niam, niam, niam. Jak baraninę. O, no właśnie, jak teraz to mi się nie udało. Lecimy na tą górkę. Się przelecimy. Ale nie wiem, czy trzeba jakoś tak przytrzymać to i fajerwerkę kliknąć. Wtedy będzie się lecieć. Ja muszę poczekać ten moment. Ej, w ogóle nie mogę tego. Może to trzeba na tym. Nie na kreatywie, tylko survivalu zrobić. Nie wiem. Na wszelki wypadek zmienimy. No niestety muszę tak, bo mi komendy nie działają. Nie wiem dlaczego. Znaczy Game Mode 0 mi nie działa, więc Game Mode 0 mi nie działa. Ale nie wiem, jak inniejsze. O! Ups. Muszę zmienić na kreatywa. Zły to pomysł, żeby skakać tej dziury. Ciekawe, gdzie teraz moje rzeczy są. Okej. O. O ty! Daj to.
Sporo tych rzeczy miałem. O, exp cały. Ej, jak tam elytra? Uff. Wspomniałem, że to nie jest ten survival. Elytra. Fajerwerki działają. Ej. No w końcu. Ej, fajerwerkami dawaj w tym. To ja za bardzo nie umiem, a niektórzy to nawet jednego bloka tak lecą, nie? Czekajcie, ja chyba tak. A może zrobimy tak. Ty. Na dzisiaj to koniec odcinka, więc pa!